Chociaż strach przed porażką wydaje się być nieuniknioną częścią ludzkiej natury, filozofowie również mają głębokie przemyślenia i nauki na ten temat. Na przykład stoicki filozof Epiktet nie tylko akceptuje porażkę jako naturalną część życia, ale także postrzega ją jako szansę na rozwój osobisty. Według niego trudności i niepowodzenia dają nam szansę na ukształtowanie naszego charakteru i zwiększenie naszej wewnętrznej siły. Podobnie współczesna psychologia zaleca przyjęcie postawy akceptacji, aby przezwyciężyć strach przed porażką. Z moich własnych badań wynika, że strach przed porażką można złagodzić, uznając, że porażka nie określa osobistej wartości danej osoby, ale raczej daje możliwość uczenia się na podstawie doświadczenia i stawania się silniejszym. Ważne jest również, aby zająć się brakiem pewności siebie, leżącym u podstaw strachu przed porażką. Uznanie własnej wartości i umiejętności jest ważnym krokiem w przezwyciężaniu strachu przed porażką. Dlatego z filozoficznego punktu widzenia, aby przezwyciężyć strach przed porażką, ważne jest, aby poprawić naszą pewność siebie i postrzegać każde doświadczenie jako okazję do nauki. Strach przed porażką jest nieodłączną ludzką kondycją, ale istnieją sposoby radzenia sobie z tym strachem. W świetle nauk filozofów i wiedzy współczesnej psychologii, postrzeganie porażki jako okazji do nauki i rozwoju może uwolnić nas od wpływu strachu i umożliwić nam kontynuowanie naszej podróży z większą pewnością siebie. W dziele Platona Państwo znajduje się rozdział analizujący strach przed porażką. Platon stwierdza, że ludzie generalnie nie chcą stawić czoła strachowi przed porażką i że ten strach ma na nich wpływ. Według niego strach ten zniechęca ludzi i uniemożliwia im pełne wykorzystanie ich potencjału. Arystoteles również przedstawia ważne filozoficzne podejście do strachu przed porażką. Według niego strach przed porażką jest czynnikiem, który uniemożliwia ludziom osiąganie celów i ogranicza ich potencjał. Jednak według Arystotelesa, aby przezwyciężyć ten strach, ważne jest prowadzenie cnotliwego życia i rozwijanie moralnego charakteru. W ten sposób możliwe jest stawienie czoła strachowi przed porażką i przekształcenie go w szansę. Współczesna psychologia oferuje również różne teorie na temat strachu przed porażką. Teoria poczucia własnej wartości sugeruje, że strach przed porażką jest zasadniczo związany z poczuciem własnej wartości. Jeśli dana osoba jest pewna siebie, może lepiej radzić sobie ze strachem przed porażką i jest mniej dotknięta. Aby przezwyciężyć strach przed porażką, ważne jest, aby jednostki poznały siebie i skupiły się na rozwoju osobistym. Z filozoficznego punktu widzenia jest to proces wewnętrznego odkrywania i transformacji. Postrzeganie porażek jako lekcji i wyciąganie z nich wniosków może pomóc ludziom stać się silniejszymi i bardziej odpornymi.
Strach przed porażką jest nieuniknioną częścią ludzkiej natury i był poruszany przez filozofów na przestrzeni dziejów. Możliwe jest jednak poradzenie sobie z tym strachem i przekształcenie go w szansę. Samoświadomość, poczucie własnej wartości i rozwój osobisty są ważnymi krokami w przezwyciężaniu strachu przed porażką, a z perspektywy filozoficznej proces ten może stać się bardziej znaczący. Radzenie sobie ze strachem przed porażką i przekształcanie go w okazję do osobistego rozwoju i odporności jest jedną z podstawowych zasad filozofii stoickiej. Filozofia ta zaleca stawianie czoła trudnościom i postrzeganie ich jako okazji do wewnętrznego rozwoju i nauki. Koncepcja amor fati, czyli miłości do losu, oznacza akceptację wyzwań życiowych i postrzeganie ich jako nauczycieli. Zamiast unikać lub obawiać się tych trudności, stoicy zalecają ich przyjęcie i postrzeganie ich jako okazji do rozwoju osobistego. Pojęcia sukcesu i porażki również zajmują ważne miejsce w stoicyzmie. Stoicy wiążą sukces nie z bogactwem materialnym lub zewnętrznymi osiągnięciami, ale z wewnętrzną cnotą i prawością. Zgodnie z tą perspektywą ważne jest dawanie z siebie wszystkiego i dążenie do osiągnięcia cnoty. Zaleca się zatem, abyśmy kształtowali nasze podejście do sukcesu, koncentrując się na własnych działaniach i zachowaniu, a nie na zewnętrznych wynikach. Wiara w siebie jest również fundamentalną zasadą filozofii stoickiej. Stoicy twierdzą, że brak wiary w siebie jest często źródłem strachu i niepokoju. Wiara w siebie jest źródłem wewnętrznej siły i odporności i zaczyna się od głębokiego zrozumienia własnych mocnych i słabych stron. To zrozumienie daje moc przekształcenia strachu w zrobienie kroku naprzód, wykorzystując zdolność do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom, jakie przynosi życie. Dlatego filozofia stoicka oferuje nam cenne wskazówki dotyczące radzenia sobie ze strachem przed porażką, redefiniowania sukcesu i wiary w siebie. Postrzeganie niepowodzeń jako okazji do nauki i wzmacnianie naszej wiary w siebie może pomóc nam w drodze do wewnętrznego spokoju i rozwoju osobistego. Stoicy kładą nacisk na rozwój wewnętrznej odporności i hartu ducha, aby zaakceptować i poradzić sobie z wyzwaniami, które nieuchronnie przynosi życie. Strach przed porażką jest jednym z tych wyzwań. Stoicy mają tendencję do postrzegania porażki jako okazji do nauki i rozwoju, a nie jako przeszkody w osiągnięciu celu. Porażka daje szansę na rozpoznanie własnych niedociągnięć i zidentyfikowanie obszarów wymagających poprawy. Jako stoik przezwyciężanie strachu przed porażką opiera się na wewnętrznej sile i sile woli. Siła ta pozwala nam stawić czoła naszym lękom i przezwyciężyć je.
Stoicy twierdzą, że źródłem strachu jest często brak pewności siebie, dlatego ważne jest, aby wierzyć w siebie i uznawać swoją wartość. Osoba pewna siebie czuje wewnętrzną siłę i odporność nawet w obliczu porażki. Aby poradzić sobie ze strachem przed porażką, stoicy zalecają ocenę sytuacji z realistycznego punktu widzenia, zamiast rysowania katastroficznych scenariuszy. Oznacza to postrzeganie porażki jako początku, a nie końca. Każda porażka daje możliwość zrobienia kroku w kierunku samodoskonalenia i stania się lepszą wersją samego siebie. Filozofia stoicka zapewnia nam wewnętrzną odporność i siłę do radzenia sobie ze strachem przed porażką. Uczymy się postrzegać porażkę jako okazję do nauki i rozwoju i odważnie stawiamy czoła wyzwaniom z wiarą w siebie. Takie podejście prowadzi nas w drodze do wewnętrznego spokoju i rozwoju osobistego. Strach i porażka są dla stoików naturalną częścią człowieka, a sposobem radzenia sobie z nimi jest rozwijanie hartu ducha i wewnętrznej siły. Sukces nie opiera się na czynnikach zewnętrznych, ale na własnych działaniach i cnotach. Dlatego sukces powinien być mierzony nie tylko zyskami w świecie zewnętrznym, ale także nabyciem wewnętrznej cnoty i mądrości. Kolejną ważną zasadą stoicyzmu jest amor fati, czyli miłość do losu. Zasada ta radzi ludziom akceptować każdą sytuację, którą napotykają w życiu i uczyć się od nich. Stoicy uznają, że każde wydarzenie jest poza naszą kontrolą i dlatego koncentrują się na rozwijaniu wewnętrznej siły, aby dostosować się do biegu życia i radzić sobie z przeciwnościami losu. Co więcej, stoicy wierzą, że stawianie czoła swoim lękom i niepokojom zwiększy ich odporność emocjonalną. Stawianie czoła lękom i przezwyciężanie ich wzmacnia wewnętrzną siłę i siłę woli, a ostatecznie pomaga osiągnąć solidniejszą postawę psychiczną i równowagę emocjonalną. Dlatego filozofia stoicka koncentruje się na zrozumieniu i wzmocnieniu wewnętrznego świata, jednocześnie zajmując się takimi kwestiami jak radzenie sobie z lękami, redefiniowanie sukcesu i porażki oraz rozwijanie wewnętrznej siły i hartu ducha. Podstawowe zasady stoicyzmu nadal odgrywają ważną rolę w dziedzinie rozwoju osobistego i zdrowia psychicznego.